Dajcie suba, dajcie lajka.
Kamera.
Akcja.
No i przyszła mi tutaj czarna paczuszka. Kupiłem sobie kilka rzeczy do sufitów podwieszanych, typu wieszaki obrotowe, łączniki krzyżowe i druty. Druty do wieszaków. No i jak to wygląda? Druty 25 cm. Tyle sobie wyliczyłem, że powinno wystarczyć. Drutów kupiłem, słuchajcie, ile tu jest w paczce? 50 pewnie. Ilość 50, czyli kupiłem 200. Dalej. Tu chyba są kołki szybkiego montażu. A nie, dobra. To są takie te zwykłe czarne wkręty, tylko do drewna, czyli na razie ich tutaj chyba nie użyję. Będę musiał kupić blachowkręty. Prawda, każdy wie, o co chodzi, nie? I tutaj to, co kupiłem. Co ja tu jeszcze kupiłem, bo w sumie sam nie pamiętam. O, tu są wieszaczki. Czekajcie, jak to zrobić? Są wieszaczki. Na pudełku jest firma Budmat. Jak to się otwiera? O, proszę bardzo. Są oryginalne wieszaczki. Jak to się zakłada? Wsadza się tu, ściska się to i tyle. I po prostu jest łatwy sposób regulacji, a to jest nie do zerwania. Nie do zerwania. Można regulować. I to jest przydatne, jak się reguluje równość, płaszczyznę sufitu. To jest to. Co my tu mamy jeszcze? Wow, co to jest? A, kojarzę już. To będą łączniki krzyżowe prawdopodobnie. Już pokazuję. Łączniki krzyżowe. Już, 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 bo się pozahaczały. Takie blaszki. Takie blaszki. I w którą stronę je się wygina, tylko nie pamiętam w którą. Chyba w tą. O, w taki sposób. I je się zakłada za profil główny i tu zahacza za profil nośny. Wszystko to będziecie mogli zobaczyć w filmikach, gdy będę robił sufit podwieszany. Tych łączników, no nawet nie wiem, chyba też jest ich z 200.
No i słuchajcie, za to złotówka. W sklepie takim jak jakieś tam mrówki czy Castorama 4, 4,50 trzeba dać. Dlatego kupiłem na popularnej stronie internetowej na A. I kołki szybkiego montażu takie długie. Nie wiem, po co je kupiłem, ale tak po prostu były tanie. Dobra. Więc to. A w tym pudełku pewnie mam resztę wieszaków obrotowych. Tu są same, proszę bardzo, wieszaczki obrotowe. No i spoko. Dzięki temu zaoszczędziłem, nie wiem, chyba kilka stów, nie? Także tak to wygląda. Szybciej od mieszkania ja przeszedłem metamorfozę. <laughs> Dobra, opierdzieliłem się, nie? Tak wyglądają narożniczki wprawione na szpachle. Taką twardo, to nie jest taka finiszowa do gładzenia, do gładzi. Co tutaj jeszcze mamy? Tu mamy taki narożniczek wprawiony też. Widzieliście to wszystko oczywiście na filmikach, ale tutaj jeszcze dosycha. Tu się też zaszpachluje. Tu będzie po prostu płyta i płyta i tutaj będzie licznik. Tutaj tynk już powoli dosycha, więc będzie można niedługo szpachlować. W sumie to właśnie o to chodzi, że <laughs> kurczę, głupio tak, nie? Można powiedzieć, że powoli przygotowywuję się do wyszpachlowywania ścian na biało, na gotowo. Ta ściana, można powiedzieć, że już by była, ale jeszcze potrzebny grzejnik. No i wiecie co, chodzi o to, że przecież ja muszę tutaj postawić ściankę działową. Tam, gdzie ta dama siedzi, to jej nie będzie już widać, jak będzie ścianka, bo ona będzie siedziała w przedpokoju. I chyba muszę ją zrobić najpierw, tą ściankę działową, żeby tam jakieś instalacje coś tam poprowadzić. Więc chyba będzie trzeba najpierw zrobić konstrukcję i przywalić płyty do tej ścianki i dopiero wtedy robić sufit podwieszany. No i oczywiście na sam koniec zostawiam to, bo cały czas mi się nie chce nawet tego ruszyć. O zgrozo. <laughs> Co to jest? No bo trzeba wodę ich zakręcić do łazienki, tam do piwnicy, więc nie chce mi się po prostu tam iść. Dobra, ja będę, cóż, iść spać trzeba, bo jest późno. A jutro zaczynamy z powrotem ten remoncik dalej. I co? No i tyle. I dzięki, że jesteście za mną. Dajcie suba, dajcie lajka. <laughs> Kurde, muszę wykasować to śmianie się. Pewnie skasuję pół tego filmiku, nie? No dobra, kończę. Trzymajcie się, na razie.